Witam, witam widzowie. Subujcie, udostępniajcie kanał, łobawam tego typu, jak wchodzicie widzowie na live'a, czy na streama, czy na premierę, nie zapomnijcie zasubować kanał widzowie, a jak ktoś nie zdąży zasubować, czy zapomniał, to jak schodzicie ze premiery, ze streama, zasubcie łapkę w górę i dzwoneczek widzowie tego typu. Witam wszystkich widzowie tego typu, witam, witam wszystkich i witam nowych widzów, którzy dopiero weszli i nie są jeszcze w temacie, na czym polega ten kanał, co i jak. Z tej strony w ogóle Tiger Bonzo. Witam, witam wszystkich nowych uczestników, widzów tego typu, którzy zasubowali i nie są w temacie, o co tu chodzi, jakie tematy są narzucone na tym kanale. Po prostu nowi dopiero zasubowali i nie są jeszcze w temacie, to im przybliżę. Ten temat jest związany z kanałem różnych tematach życiowych, które przybliżam wam, jakby widzowie nowych, do życia prywatnego, czyli co się dzieje w prywatnym życiu, na co trzeba uważać, na co tutaj trzeba pilnować się, tego typu. To jest taki nieliczny kanał, który nawiązuje o życie prywatne spraw, które z życia wziętego jest tego typu. I to po prostu ten kanał już od roku 2012 roku działam, czyli razem to jest 9 lat już działam na YouTubie tego typu. Już zaraz będzie 10 lat, jak jestem na YouTubie, czyli równo w maju. To będzie równo 10 lat, widzowie. Ci, co są nowi, to nie wiedzą, to po prostu przybliżam. Ja zacząłem, widzowie, robić od roku 2012 roku, czyli grubo wstecz, jeszcze jakbyście kajtkami. Ja miałem lat 23, tego typu, jak startowałem na YouTubie. To były jeszcze te lata, które można było się przebić wśród ludzi, którzy jeszcze mnie nie znali. Zasłynąłem tym, że pluję na was totalnie, plucie w kamerę, później wywiad z WW-niem Pan Hajs TV, domówka u takiej kobry, tego typu na wschodniej.
I to się wszystko nawiązało i dążę do tego celu, widzowie, którzy dopiero weszli i nie są w temacie, dlatego jakby tu przybliżam ten temat dla tych nowych użytkowników, widzów, którzy dopiero zasubowali tego typu. Bo moi starzy widzowie to już są od początku, od mojej kariery, to po prostu wiedzą, na czym polega ten kanał, z czym się je, tego typu, a nowi dopiero wchodzą i subują, dlatego chcę tutaj jakby dać informację dla nowych użytkowników, którzy subują, udostępniają kanał tego typu. 9 lat na YouTubie to jest już grubo, tego typu, zaraz będzie równo 10 lat. Ja jestem zwykłym szarym człowiekiem, jak to można powiedzieć. Wy, widzowie, mnie wykreowaliście mnie jako celebrytą razem z Kobrą. Kobra to jest moja żona. Jak ktoś nie wie, to ja w roku 2012 roku zacząłem tworzyć sam projekt, a w roku 2013 roku moja żona weszła na kanał o ksywie Kobra. Tego typu. Tam były różne poradniki dla kobiet, gotowania, tego typu freestyle, bitwy freestyle'owe, różne ciekawostki, które przywiązywały uwagę innych widzów do oglądania. Robiliśmy covery, czyli Plunę was to totalnie, klip, Jebem na to Coco, Titanic, Mów mi Dave, Bill Jean. To są nasze covery, które w roku 2013 a 2014 były robione, były wydana płyta Plunę na was totalnie, totalnie tam ten album tak się nazywał. Ja w tamtym roku też wydałem album 7 tracków, które 5 osób zgarnęło na moim streamie, na moim live'ie tego typu. I moja kariera dąży do celu, żeby rozbudować ten kanał, żeby ten kanał się rozwijał, żebyście wy, widzowie nowi i starzy, uczyli się ode mnie jakiegoś dobrego przykładu, bo to jest bardzo ważne, bo niektórzy nie umią, ja wiem o tym. Pierwsze kroki za płotem, jak się mówi, ja też miałem, nie mówię, że nie. I po prostu Sam się uczyłem od roku 2012 roku, wszedłem tutaj na ten kanał, na YouTube'a. Od początku sam tworzę tematy różne, które nawiązuję tu na tym kanale, tego typu widzowie. I to bardzo się cieszę, tego typu, że Wam się to podoba. I pamiętajcie o jednym, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. To jest moje takie magiczne słowo. Iść do przodu, nie do tyłu. Tego typu. Trzeba by myśleć główką, nie dupą. Też to jest moje słowo magiczne. I łobaben tego typu. To każdy o tym zna. Takie słowo, łobaben tego typu. Właśnie zapraszam nowych widzów, żebyście zasubowali kanał tego typu, żebyście udostępniali, bo naprawdę jest warte świeczki, jakby posłuchać. Nielicznych youtuberów możecie wyłapać, takich jak ja, widzowie, którzy naruszają temat z życia wziętego, prywatnego, ogólne z życia prywatnego, całego, co się dzieje w kraju, w Polsce, co wolno, czego nie wolno robić w życiu prywatnym swoim. Takie różne tematy tutaj jakbym narzucał, które was to jakby nauczy was. Nie wszystkich, bo niektórzy chcą, niektórzy nie chcą, dlatego tutaj staram się to rozszerzyć tematy, a na streamach rozmawiam z widzami, odpowiem na pytania. Na streamach moich to jest na takiej zasadzie działa stream mój, nie takie jak niektórych youtuberów, którzy robią dymy, szoty i inne rzeczy. U mnie jest stream, który nawiązam różne tematy, odpowiadam od widzów na pytanie, czyli od was, widzowie, tego i po prostu po trochu objaśniamy sobie różne tematy. Różne cele tworzę, od tego zacząć. Te cele są drobne, niedużą kwotą. Staram się realizować te cele, które daję. Nie zawsze daję, nie takie rzeczy kupuję, jakie są na celu, bo nieraz zastanawiam, przemyślam fakty, które naprawdę zastanawiam się, czy mam kupić, czy nie. Dzięki temu, dzięki Wam widzowie, zebraliśmy, kupiliśmy frytkownicę, mikser, odkurzacz. Zaraz Wam pokażę. Dzięki temu właśnie Teraz jakoś właśnie wkrętarkę z waszych, widzowie, donate'ów, którzy są nowi, to dopiero mówię. Staram się jakby kupować sprzęty, które są przydatne tego typu. Nie takie jak niektórzy kupują jakieś rzeczy, które będą leżały i gniły ze starości lub się zepsują. Ja kupuję, widzowie, rzeczy, które zawsze się przydadzą. To jest co się liczy, widzowie, i to właśnie bardzo jest to jakby, widzowie, przydatne. Tutaj mam coś takiego, zestawik też przy okazji kupiłem z waszych donate'ów. <clears throat> Małe, bo małe, ale to są takie drobne rzeczy, które zawsze się przydadzą w każdym domu tego typu. Następny cel jest wiertarka uderowa. Kończy się ten cel, widzowie. Trzeba pomyśleć o nowym celu. Piszcie na komentarze na ten temat, jaki następny cel byśmy zrobili. Tu lampa, tu spokojnie, spokojnie dążymy do różnych rzeczy, które można kupić za nieduże pieniądze, jak się mówi, i przydatne w życiu, widzowie. To jest bardzo przydatne, dlatego tak, frytkownica, mikser, wkrętarka, odkurzacz, takie rzeczy, które zawsze się przydadzą i zawsze są jakby przydatne w każdym domu. I to się liczy, widzowie, tego typu. A nowi widzowie, którzy zasubowali i nie są jeszcze w temacie, też przy okazji nie macie co patrzeć na wychowków z tagu Bonzo, to od razu wam mówię. Starzy moi widzowie, którzy już od kilku lat są, to już wiedzą. Proszę nie obserwować, nie plotkować, olewać ich. Powiedziałem to, bo starzy widzowie, którzy są już od lat, to już wiedzą o tym, że przegrali ze mną te leszcze, czyli nasze ściewy uliczne, bo mieli dwie szanse, jedną sobie zjebali, drugą zjebali i od poniedziałku są leszczami, które mogą mi naskoczyć. A wy, widzowie nowi, którzy nie są w temacie, to informuję was, żebyście o tym wiedzieli, żebyście się nie pytali. Tego typu trzeba iść do przodu, tego typu bardzo Ważne to jest przekaz dla was, widzowie, tego typu. Ja umiem też freestylować. Zapraszam widzowie nowi na mojego kanału, subować, łapki w górę i to jest to. Zachęcam was, nowi widzowie, do subowania i oglądania moich premierów i streamów tego typu. Właśnie trzeba myśleć główką i dupą. Niektórzy myślą dupą, później wychodzi gówno, a my widzowie lecimy po bandzie, jak się mówi. Właśnie to się liczy. Biznes po biznesie, trzeba iść z przekaz z przekazem. To jest to, taki Bonzo od roku 2012 rok, tego typu, ja byłem szczeniakiem w 2012 roku, tego typu 23 lata miałem, łobabem tego typu, a teraz 30, 33, tego typu w tym roku hostesowe, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, łobabem tego typu. Ja się cholernie zmieniłem, tego typu widzowie, trzeba myśleć, pozytywnie podejść do wszystkiego. Taki Bonzo was pozdrawia i trzeba iść do przodu i nie zapomnijcie zasubować kanał przy wejściu na streama lub premiera, albo schodzicie, to jest wasze tego typu łobabem. A właśnie, to jest to. Jeszcze raz nowi widzowie, zapraszam na mój kanał, subujcie, udostępniajcie, tego typu życzę wam miłego dnia, soboty. Jak pamiętacie, trzeba myśleć główką, nie dupą, tego typu.